Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jakiś czas temu nagrywałem serię odcinków, w którym pokazywałem Wam, ile kosztuje kotłownia z różnymi rozwiązaniami grzewczymi, jak kocioł peletowy, kocioł na zgazowanie drewna, kocioł gazowy. No i została tak naprawdę nam jeszcze jedna rzecz do omówienia. Już widzicie za moimi plecami, czyli maszynownia z pompą ciepła. Dzisiaj taką maszynownię pokażę i omówimy, ile kosztuje zamontowanie pompy ciepła w domu jednorodzinnym, który widzicie za moimi plecami. W tym celu zaproszę Łukasza, z którym omówimy całą inwestycję, całą maszynownię, a na końcu będzie podsumowanie, ile coś takiego kosztuje. Więc zapraszam do oglądania odcinka. Słuchajcie, jest z nami Łukasz Kaczor. Cześć, Łukaszu.
Cześć.
Łukasz, montujesz bardzo dużo pomp ciepła.
Tak.
Tak, to prawda.
<laughs>
Lubisz te sprzęty. Ja dzisiaj przyjechałem do Ciebie, bo umówiliśmy się, że pokażemy widzom, ile kosztuje maszynownia z pompą ciepła, którą tutaj zamontowałeś w tym budynku. Jesteś gotowy na ten odcinek?
Jestem gotowy.
<laughs> Dobra, to co?
<laughs>
Idziemy do środka, czy chcesz jeszcze pokazać jednostkę zewnętrzną, przepraszam.
Znaczy, to może pokażemy od razu jednostkę zewnętrzną.
Dobra, no to idźmy od razu do jednostki zewnętrznej. Zanim obejrzysz odcinek do samego końca, mam jeszcze sprawę. Jestem jednym z nielicznych, którzy na YouTubie, na polskim YouTubie wprost pokazuje, ile kosztuje zamontowanie danego źródła ciepła. Jeżeli to doceniasz, jeżeli podoba Ci się to, co robię, proszę Cię, wciśnij przycisk subskrybuj, daj łapkę w górę, to bardzo mi pomaga w tworzeniu właśnie takich treści. Mam nadzieję, że mogę na Ciebie liczyć. Dzięki. A teraz lecimy z tematem dalej. Proszę sobie tak stanąć, żebyś mógł ładnie zaprezentować. Ok. Co my tutaj mamy za jednostkę? Najbardziej mnie interesuje tak naprawdę, jaka tutaj moc jest zastosowana, nie?
Tutaj mamy założoną 10 kW jednostkę zewnętrzną z Mitsubishi, model Zubadan, czyli flagowy model Mitsubishi.
Tak. Mhm. Ok. Tutaj przy jednostce nie ma za bardzo co mówić, bo jakby jednostkę kupuje się z hydroboxem, czy osobno to kupujemy?
Osobno, to możemy po prostu dobrać już to, co potrzebujemy, czyli załóżmy sam hydrobox jako jednostkę wewnętrzną, albo możemy zintegrowaną kupić jednostkę zewnętrzną od razu z zasobnikiem do ciepłej wody.
Tutaj, dobra, to w takim razie podzielimy to. Tutaj mamy jednostkę zewnętrzną, 10 kW i cenę widzicie w tym momencie na ekranie. Ok, to co, idziemy do środka w takim razie, do maszynowni. Wiesz, ja cały czas muszę uważać na to, żeby mówić maszynownia, nie kotłownia, nie? Żeby nikt mnie nie musiał...
A Jezu, a ja powiem Ci, ja mówię zawsze kotłownia, ja mam to.
Tak?
<laughs> No.
<laughs> Okej, okej. A ja tutaj będę dbał o to i będę mówił cały czas maszynownia. Mamy przepiękną Maszynownię, kotłownię. I teraz powiedz mi z takich najważniejszych rzeczy, z której się ona składa, a ja będę mówił tą słynną frazę, cenę widzicie teraz na ekranie, czyli co, jednostka wewnętrzna.
Tak, czyli jednostka zewnętrzna hydrobox, wewnętrzna, <laughs> teraz już jesteśmy w środku, czyli jednostka wewnętrzna, czyli hydrobox i tu mamy akurat wersję z jakby samą jednostkę wewnętrzną bez zintegrowanego zasobnika do ciepłej wody.
Wewnętrzna tutaj, wewnętrzna, tak. Tak. Z czego ona się składa, ta jednostka wewnętrzna?
Przede wszystkim z płyty sterującej, jak z całego sterownika, którym możemy sterować pracą urządzenia.
Mhm. Okej, dobra, cenę widzicie w tym momencie na ekranie. Dobra, co tutaj mamy dalej z takich ważniejszych rzeczy?
Z ważniejszych rzeczy to może tak, zaczniemy od zasobnika do ciepłej wody.
Mhm.
Co najważniejsze, z określoną powierzchnią wężownicy, czyli
Dokładnie. Dlaczego na to zwracasz uwagę, że powierzchnia...
żeby prawidłowo pompa grzała ciepłą wodę, czyli najważniejsze, żeby było urządzenie oszczędne, musimy spełnić pewne warunki, czyli musimy dobrać odpowiednią powierzchnię wężownicy do danej mocy urządzenia grzewczego, więc tu po prostu mamy zastosowanie, wiadomo, czym więcej, tym lepiej i tu mamy zastosowany zbiornik firmy Galmet
Mhm. Możesz mówić, nie ma problemu. No.
z dużą powierzchnią wężownicy, bo mamy aż tutaj 3,6 metra kwadratowego, więc 300-litrowy.
Okej, a zbiornik sam jest 300-litrowy?
To jest zasobnik 300-litrowy z wężownicą 3,6 metra kwadratowego.
Dobra, czyli cenę widzicie w tym momencie na ekranie. Co dalej?
Zbiornik buforowy 160 litrów.
Okej, dobra. Cenę widzicie teraz na ekranie.
Następną rzeczą zawór przełączający między trybem grzania ciepłej wody a centralnego ogrzewania.
Okej. Cenę widzicie teraz na ekranie takiego zaworu. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy naczynia na pewno, tak?
Tak.
Czy pamiętasz ich pojemność?
Tak, 18 litrów jest zarówno na ciepłej wodzie, jak i dodatkowo założone jest do centralnego ogrzewania.
Czyli cenę widzicie teraz na ekranie tego zbiornika oraz tego zbiornika. Dobra, i co my tutaj mamy?
I oczywiście mamy pompki obiegowe. Tu mamy też dwa obiegi grzewcze, że ogrzewanie podłogowe na piętrze i parterze.
Mhm.
No i w sumie te dwie pompy obiegowe.
Bardzo prosta maszynownia, nie? Tak naprawdę. Bardzo prosta, ale wiesz do jakiego teraz momentu musimy tak naprawdę przejść, nie? Łukasz, ile kosztuje wykonanie takiej maszynowni? Chodzi mi o usługę montażu.
No tu możemy przyjąć,
Powiedz mi widełki, a ja jak wiesz o tym, że wezmę średnią, nie?
czyli to przyjmę sam koszt montażu, to jest w granicach między 4 a 6 tysięcy.
Dobra, czyli ja biorę średnią 5.
Tak.
Dobra, czyli 5000 zł montaż, a elementy dodatkowe, czyli rurki, kształtki, to ile może tutaj kosztować? Otuliny?
Przyjąłbym też w granicach 8 tysięcy.
8000 zł.
Tak.
Dobra. Czy taką kwotę wziąć pod uwagę? Dobra.
Tak, że
Biorę 8000 zł, jeżeli chodzi o te materiały pomocnicze, materiały dodatkowe.
Łukasz, czy Ty widzisz spadek, jeżeli chodzi o zainteresowanie technologią pomp ciepła?
Znaczy spadek widzę.
Okej, ale jak myślisz, czym on jest spowodowany, ten spadek?
Znaczy głównie spadek zainteresowania sprzedażą pomp jest przez to, że nasz polski rynek już jest tak nasycony pompami, które nie powinny być w Polsce sprzedawane.
Mhm.
I głównie przez to wychodzi problem, że dużo klientów, którzy kupili urządzenia, które nie powinny być w Polsce sprzedane, trafiły do naszych klientów. I problem zaczyna się taki, że nowi klienci, którzy są zainteresowani kupnem pompy ciepła, czytają forum, sprawdzają po prostu jak i opinie innych użytkowników. I jeśli klienci trafią na opinię <laughs> ludzi, którzy mają urządzenia, które nie powinny być nigdy sprzedane w Polsce, to tak, w skrócie, że nie powinny być dopuszczone do naszego rynku, to dlatego sprzedaż pomp ciepła tak po prostu spadła, dlatego że te pompy, w skrócie powiem, wynalazki <laughs> zdominowały nasz rynek i ciężko teraz jest dobrym pompom, które po prostu spełniają normy, które robią uczciwą robotę, czyli nie generują rachunków grozy, żeby się przebiły i dalej pompy były tak, jak na topie były 3 lata temu.
Są wątpliwej jakości, powiedzmy to sobie szczerze, nie? Mhm. Mhm. Okej. Czy Ty dużą uwagę zwracasz do tego, jeżeli klient Cię zaprosi na taką inwestycję, to Ty zwracasz uwagę, jaka to jest pompa w sensie mocowa? Chodzi mi o moc przede wszystkim, nie?
Znaczy tak, to szereg rzeczy wchodzi w grę, czy w ogóle jest sens montować pompę ciepła, już nie to wiadomo, ocieplenie budynku, jakie grzejniki, bo akurat pompa ciepła ma ten jeden duży minus, że nie wybacza błędów <laughs> po stronie instalacji. Ja już nie mówię nawet montażowych, tylko jeśli mamy efekt taki, że grzejniki załóżmy są źle dobrane, to pompa ciepła spotęguje tylko ten efekt tego, że te grzejniki są źle dobrane, w skrócie.
Mhm.
Bo będziemy musieli to nadrobić po prostu większym zużyciem energii.
Łukasz, bardzo ładna maszynownia. Zresztą to, co powiedziałem przy samym wejściu, jak tutaj weszliśmy, to że to wygląda bardzo profesjonalnie i bardzo ładnie. Ja Ci gratuluję takiej inwestycji, bardzo fajna. I bardzo Ci dziękuję, w ogóle tak zrobię, żeby mnie też było widać. Bardzo Ci dziękuję, że w ogóle chciałeś o takich rzeczach porozmawiać, ile kosztuje taka maszynownia, ile wycenia swoją pracę. To jest dosyć ważne dla klientów, którzy ewentualnie się będą po prostu zastanawiać nad takim sprzętem, nie?
Tak.
Żeby mniej więcej jakieś widełki wiedzieli po prostu, ile to kosztuje, nie?
Cenowo jak wychodzi, no.
Ty nie masz się czego wstydzić, robisz bardzo dobrą robotę, twoi klienci są zadowoleni, więc no, nie ma się co wstydzić, Łukasz.
No nie ma się, ja akurat powiem, że nie ma się co wstydzić.
No.
<laughs>
Tak. <laughs> Okay. Bardzo Ci dziękuję w takim razie za wystąpienie w tym filmie i mam nadzieję, że dużo takich inwestycji jeszcze przed Tobą.
No, ja również. No dobra.
Trzymaj się, hej!
Cześć.
Okej, razem z Łukaszem pokazaliśmy Wam maszynownię opartą na naprawdę bardzo dobrej, solidnej pompie ciepła, więc teraz czas na podsumowanie.
Całkowity koszt inwestycji wraz z montażem wyniósł 71 986 zł netto, co po doliczeniu podatku VAT, który wynosi 8%, mamy kwotę 77 744 zł brutto. I teraz ważna sprawa. Zanim pojawią się komentarze w stylu w internecie widziałem taniej, to ja podkreślam od razu, że bazuję tutaj na cenach katalogowych netto na dzień 12 sierpnia. Dokładnie tak samo jak w przypadku innych rozwiązań, które Wam przedstawiałem w poprzednich filmach, w poprzedniej serii filmów tak naprawdę o kosztach danej inwestycji w dane źródło ciepła. To punkt odniesienia, żebyście mogli porównać technologię w uczciwy sposób. Oczywiście da się znaleźć tańsze pompy ciepła, tańsze kotły, tańsze w ogóle systemy grzewcze, ale ja chciałem Wam pokazać ceny produktów, można powiedzieć, topowych z górnej półki. Celowo też nie ograniczałem się do jednej marki, żeby całość była bardziej obiektywna. A teraz pytanie do Ciebie. Czy chcesz, żebym zrobił całkowicie osobny odcinek z podsumowaniem wszystkich kosztów, wszystkich rozwiązań grzewczych, które do tej pory nagrałem, czyli mówimy tutaj o kotle peletowym, kotle na zgazowanie drewna, właśnie pompa ciepła, która była dzisiaj, kocioł gazowy jeszcze możemy tutaj w to wrzucić, możemy dać nawet system hybrydowy, więc jeżeli chcesz, żeby właśnie wszystko w jednym odcinku się nam zawarło, daj znać w komentarzu. A tymczasem dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wybrałem dla Ciebie również dwa filmy o podobnej tematyce. Zapraszam do oglądania.